Cześć gotyckie familiary, 100 lat nas nie było na YouTubie, ale udało nam się pierwszy raz od kilku lat wyrwać na urlop.
Uszanowanko.
Załatwiliśmy opiekunkę do kotów i jedziemy na Słowację, coś tam pozwiedzamy, półtora tygodnia praktycznie, prawie urlopu, <laughs> więc na pewno będzie trochę ciekawych rzeczy, które Wam na pewno pokażemy. Ruszamy z Warszawy. Dzisiaj zaczynamy od Tychów, gdzie odwiedzamy moją rodzinę na cmentarzu, bo część mojej rodziny jest ze Śląska, więc moja babcia i prababcia leżą na cmentarzu w Tychach, i pradziadek i w ogóle trochę tam rodziny. Pewnie nie będziemy Wam nagrywać cmentarza z Tychów. Potem jedziemy do kolegi do Żywca, gdzie mamy pierwszy nocleg, także może coś Wam dzisiaj jeszcze nagramy, a jak nie, to widzimy się jutro na Słowacji, gdzie na pewno już będą ciekawe rzeczy. I tak, trochę odwykliśmy od vlogowania, więc mogę być trochę zardzewiała, ale z drugiej strony nawet się cieszę na to vlogowanie, bo trochę się stęskniłam za YouTube'em, więc ta przerwa dobrze mi zrobiła. Chcesz coś dodać?
Pozdrawiamy opiekunkę do kotów.
Tak.
Jest szansa, że jutro będzie zamek księżnej Elżbiety Bathory, jeżeli wstaniemy wystarczająco wcześnie. A dalej to już zobaczymy. Zamków to im nie brakuje. Kiedyś sobie pojedziemy do Słowacji tylko te ruiny oglądać.
Ale ładne.
A, rozostrzyło mi.
Ładny bardzo. Pierwszy punkt wycieczki. W drodze na Hradbę Samotę zatrzymaliśmy się w Czachticach i będziemy zwiedzać oryginalny zamek hrabiny Bathory.
W Czachticach. W zasadzie jego ruiny.
Ruiny, tak. To był zamek, w którym wcześniej była rodzina to było Nażdazy.
Jakoś tak.
Generalnie był węgierski i hrabina z rodu Bathory żeniła się w ich rodzinę i potem ten zamek odziedziczyła po mężu.
Napiszemy na ekranie.
Także idziemy sobie na ruinki. Coś wam nagramy.
I tu ją więzili do śmierci.
Tak, tak.
Legenda głosi, że do dziś jest gdzieś zamurowana.
Tak, jak widzicie, mamy piękną pogodę, więc kremy z filtrem poszły w używanie.
Ale na szczęście nie ma upału, jest jakieś 22-24 stopnie.
A zamek właściwie mamy po drodze i stwierdzamy, że w następnym roku musimy sobie przedłużyć i pozwiedzać trochę Słowację. Jest tu bardzo ładnie.
Mają fajne zamki.
A w sumie już tak w okolicach granicy w Czechach dużo rzeczy pozwiedzaliśmy. Na Dolnym Śląsku dużo rzeczy pozwiedzaliśmy, więc teraz chyba przyszedł czas na Słowację. No, idziemy pod górę, więc nie będę dalej nagrywać. Zaraz wam pokażemy zamek.
No, widoczki są ładne, tak, to prawda.
Teraz wchodzimy do środka, a taki jest widok z zewnątrz. Tu widzicie Amadiego. O, tu. No i piękny widok jest stąd też. Bardzo ładnie położony jest ten zamek. Tutaj mamy jeszcze raz historię, którą sobie mniej więcej to samo, co czytaliśmy sobie z Wikipedii, więc jeśli chcecie sobie przeczytać coś o tym zamku, to dobra historia jest na Wikipedii. No, a my teraz wchodzimy do środka. Kojarzycie ten tekst z Elizabeth o hradnej czeście?
W piosence jest hradna cesta, więc tu jest ta hradna cesta, oficjalnie.
Ciężko trochę na filmie pokazać ruiny, bo generalnie telefony nagrywają kamień na kamieniu. No, ale jesteśmy w części dobudowanej troszkę później. Jest to baszta. Jak widzicie, są dziury na armaty, które strzelały bardzo daleko na atakujące wojska gdzieś tam w dali. Plus można było, akurat jest zamurowane, obserwować w różne strony. Na zachód, czyli przed Węgrami i Niemcami pewnie się bronili. To jest dolny zamek, a tu jest górny zamek i brama na zamek główny.
Tu jest smok i tron z gry o tron. Widok z wieży.
Ten taras widokowy to są pozostałości po pałacu, który się tu znajdował. Jak widzicie, nie był jakiś duży. No więc tak wyglądał ten pałac. Amadi mi uciekł.
Są i narzędzia tortur. Baba z kolcami w środku. A tu sekcja poświęcona jaskiniom speleologii czachtickiego krasu. Mapa czachtickiej jaskini. Wygląda imponująco.
To było jedno z wejść do zamku. Teraz wchodzimy na główny dziedziniec. Wewnętrzny krąg. O, to jedna z atrakcji, żelazna dziewica. I wielkie wiadro.
Jest i armata. I widok z góry. Dobrze. A tutaj są właściciele zamku. Ród Nadazdy. Nadażdy w zasadzie. Habsburg jakiś się trafił.
Widzicie, trochę tu remontu
Jest i księżna Elżbieta. Niepozornie wygląda. Weszliśmy na dolną kondygnację.
z pałacu. Co był? Zachodni? Zachodni pałac.
Chyba tak.
Wadowice? To nie te.
Widzicie?
To nie te.
Bestia z Wadowic. Wszędzie. Odpal latarkę, trochę mi pomożesz.
Paliła.
O, no to.
I tyle tutaj.
A tu jest chyba księżna Elżbieta. Skazana na...
Jakaś taka torturowana tutaj jest
Albo nie, tu jest torturowana służka. Wykrwawiona.
A.
Jak to mówił generyczny ojciec Janusz w warsztacie, mi świecisz czy sobie? <laughs> Tamtędy weszliśmy. Tu więcej pajęczyn. No to jest fajne. Weź mi tu jeszcze niewiastę oświeć troszeczkę.
Robíte a nepoviete. Ja som vám nepovedal. Ja som ti povedal, že ja jemu ustupovať nemôžem, vy sa musíte prispôsobiť nám.
Jeszcze mamy jakąś wystawę.
Tam hore, tam malo byť čo?
Oni sú síce kolmo naukladaní ku dverám, oni by sa tam týmto smerom nemali
W wystawie są nawet opisy po polsku, jakbyście byli zainteresowani. Nie będę wam wszystkich pokazywać, ale generalnie da się poczytać w naszym ojczystym języku.
Po druhé, keby všetci sú
To jest miłym akcentem.
Zločiny, tie väčšinou páchala vo svojom kaštieli Dolný Poldín. Po jej zadržaní bola
Całkiem.
Neviem sa môžem jakiś obraz złapać.
Możemy. Okej, to zwiedziliśmy zamek. Generalnie fajny fluff, bardziej niż jakaś wielka atrakcja turystyczna, bo jest to po prostu ruiny nie za dużego zamku, ale jest sporo też ekspozycji, których można się trochę dowiedzieć. Generalnie fajne, klimatyczne miejsce. Też nie jest drogo, więc spokojnie można odwiedzić. W pobliżu jest dużo innych zamków, więc jeśli planujecie na przykład przejazd przez Słowację i odwiedzenie kilku miejsc, to fajne miejsce na trasie. Nie doradzałam go, żeby specjalnie tu jechać jakoś super daleko, żeby odwiedzić tylko ten zamek, ale jak już jesteście w pobliżu, to na pewno warto go obejrzeć. Bardzo ładne widoki są w okolicy. No, a my teraz jedziemy na festiwal Hradby Samoty, z którego nie robimy wam <laughs> vloga, ale może nagramy wam trochę zamku, bo festiwal odbywa się na zamku, więc jeśli będzie ładny, to wam coś tam nagramy.
Posłuchajcie sobie, jak sąsiad wierci za ścianą, to dźwięki będą podobne.
Tak, i ogólnie może tutaj zakończymy live'a, więc jeśli... Nie live'a. Może tutaj zakończymy film, więc jeśli to stwierdzimy, że to jest koniec odcinka, to dzięki za oglądanie, szpony w górę, suby i tak dalej. A jeśli nie, to przechodzimy do następnych dni dalej w tym samym odcinku.
Ale szpony w górę i tak możecie dać.
Szpony w górę i tak możecie zostawić i dajcie znać, czy znacie Słowację i w ogóle odwiedzaliście. I do zobaczenia.